Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
No niestety dzisiaj w Zielonej Górze pojechaliśmy słabe spotkanie i, i nie chcę powiedzieć, że Zielonogórzanie pojechali coś nadzwy-, nadzwyczajnego, chociaż prezentowali się solidnie, naprawdę solidnie, natomiast jakby my pojechaliśmy słabo i stąd różnica dziesięciu punktów. Niestety dostajemy w czapkę i, i nie jest nam z tym dobrze, albo żeby nie powiedzieć, jest nam z tym bardzo źle.
E, no na pewno nas zaskoczyli e, tutaj. Myślę, że nie ma co ukrywać. Każdy miał problem na tym torze. Może gdzieś e, oprócz Maćka Janowskiego, który e, w pierwszych dwóch swoich biegach przywiózł trójkę, cała reszta walczyła do samego końca, ale miała spory problem. Co o sobie, co mogę powiedzieć, nie wiem, szukamy, szukamy co, co może być nie tak. Od paru meczy mamy problem. Mm, Zawsze gdzieś te, szczególnie biegi młodzieżowe, e, idą tak naprawdę na sprawdzenie toru, a nie na e, powalczenie o jakieś punkty, więc mam nadzieję, że to się już zmieni i, i będzie w końcu tak, jakbyśmy chcieli, tak jak e, wszyscy tego oczekują.
Yeah, um, I think obviously we'd like to win coming here, but uh, yeah, they were pretty strong today. So uh, yeah, we had some good races, but um, yeah, they were just a little bit better.